Są w życiu takie momenty, kiedy człowiek przestaje szukać odpowiedzi w książkach, doktrynach, kazaniach i sporach. Nie dlatego, że przestał wierzyć, tylko dlatego, że zaczyna rozumieć, tak jak ja zrozumiałem. Moja droga była długa. Była pełna bólu, alkoholu, upadków, odbudowy i rozwoju. Ale gdzieś pomiędzy tym wszystkim, pomiędzy terapią, wojskowym życiem, trzeźwością, codziennością i ogromem ludzkich spraw, wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałem. Przestałem szukać Boga w słowach, a zacząłem Go słyszeć w ciszy. Nauczyłem się, że doktryny tworzą ludzie, interpretacje tworzą ludzie, obrazy Boga tworzą ludzie, ale Bóg, jeśli istnieje, jest zawsze poza słowami, zanim jeszcze zdążymy Go nazwać. Zrozumiałem też coś jeszcze. Jeżeli ktoś wierzy tak, jak potrafi, nawet jeśli jego wiara jest prosta jak asfaltowa ulica, to nie ma sensu stawać nad nim i tłumaczyć, z czego ta ulica jest zrobiona. Bo nie o asfalt chodzi i nie o konstrukcję. Tylko o to, czy jego serce na tej ulicy znajduje spokój. Moja wiara stała się inna, bo ja stałem się inny. Nie wyrzekłem się tego, z czego wyrosłem. Nie porzuciłem korzeni. Nie odciąłem się od tradycji. Tylko przestałem mylić Boga z tym, co ludzie o Nim mówią. Z czasem zrozumiałem 4 etapy modlitwy, o których kiedyś czytałem. W pierwszym etapie ja mówiłem, a on słuchał. W drugim on mówił, a ja słuchałem. W trzecim etapie zaczęliśmy oboje słuchać. A czwarty etap jest wtedy, kiedy nikt nie mówi, nikt nie słucha, panuje cisza. Tylko patrzę i czuję. I nagle zdałem sobie sprawę, że ja jestem coraz bliżej tego czwartego etapu. Nie dlatego, że jestem święty, tylko dlatego, że codzienne życie, trzeźwość, uważność, rozwój i odpowiedzialność doprowadziły mnie w miejsce, gdzie nic nie trzeba nazywać, żeby wiedzieć. Kiedy patrzę szeroko na świat, bez tunelowania, bez oceniania, bez nadawania nazw. Kiedy patrzę na wszystko w ciszy, wtedy czuję Jego największą obecność. I to chcę komuś powiedzieć, kto być może teraz tego potrzebuje. Twoja wiara ma być twoim spokojem, a nie twoim lękiem. Twoja modlitwa ma być ciszą, a nie udawaniem czegokolwiek. A Bóg, jeśli istnieje, nie potrzebuje, żebyś go rozumiał. Wystarczy, że ty jesteś. Reszta jest interpretacją.